Cześć wszystkim. Witam Was w kolejnym odcinku na temat wyposażenia taktycznego w stylu zrób to sam. Widzieliście już w moim wykonaniu wcześniej składaną torbę zrzutową na magazynki oraz pas taktyczny. Ostatnio ktoś mnie zapytał, stary, po co? Dlaczego? No, w zasadzie, dlaczego nie? Dlaczego nie zrobić tego samemu, skoro można? Chociaż pierwsze powody były inne. Miałem kiedyś inną torbę zrzutową, która okazała się być za mała na ilość magazynków, którą chciałbym posiadać. I zacząłem szukać czegoś większego i trafiłem w internecie na składany model torby zrzutowej, który po prostu okazał się dla mnie zbyt drogi. I wtedy pomyślałem, że no, skoro mam dostęp do maszyn i do potrzebnej technologii, to można spróbować zrobić to samemu. I tak powstała torba zrzutowa, później pas. Właściwie chodziło o to, że chciałem mieć coś, czego nie byłem w stanie kupić u nas w kraju, a skoro zrobiłem już wcześniej torbę, to dlaczego nie zrobić pasa? To była bardzo prosta konstrukcja. I potem przyszedł czas na zmianę kamizelki i w tym momencie już nawet nie szukałem niczego w internecie, tylko wziąłem kartkę, ołówek i zacząłem rysować. Po prostu zacząłem projektować coś swojego i tak powstało to. To jest moją pierwszą kamizelką Taktyczną. W zasadzie kiedy usiadłem do projektowania tej kamizelki, wyznaczyłem sobie takie trzy pojęcia, trzy kryteria, które powinna spełniać ta kamizelka. I było to lekkość, funkcjonalność i mobilność. I dokładnie w takiej kolejności. Kamizelka miała być najpierw lekka, potem maksymalnie funkcjonalna i na końcu zapewniać użytkownikowi jak największą mobilność podczas użytkowania tej kamizelki i myślę, że udało mi się spełnić wszystkie te kryteria. Co do samej budowy. Kamizelka wykonana jest z kordury 600 albo 500D, w tej chwili już nie pamiętam, jaką wtedy kupowałem tą kordurę. Cała jest pokryta systemem MOLLE, jest kompatybilna ze wszystkimi ładownicami dostępnymi obecnie na rynku, ale nie byłbym sobą, gdybym nie zrobił czegoś jeszcze od siebie i tak powstała właśnie ta, widzicie tutaj z przodu, ładownica elastyczna na 3 magazynki M4. Tak samo zapinana na napy, mieści 3 magazynki, jest bardzo lekka, waży chyba mniej niż połowę tego, co standardowe ładownice dostępne na rynku. Fakt, że one mieszczą 6 magazynków, ale i tak jest dużo, dużo, dużo lżejsza. Tutaj u góry znajduje się coś, co szumnie nazwałem zintegrowanym panelem administracyjnym, czyli taka odpinana kieszeń na jakieś płaskie przedmioty, nie wiem, karty trafień, cokolwiek, długopis tam mogę schować. Całość z wierzchu pokryta jest rzepem. Jak widzicie, można przyczepić do niego jakąś korpusówkę, emblemat, flagę czy cokolwiek innego. Pod ładownicą znajduje się dodatkowa kieszeń w tym miejscu. Oryginalnie w pierwotnym planie miała być to dodatkowa zintegrowana ładownica na 3 magazynki do repliki, ale niestety okazało się, że jest trochę za wąska i nie mieszczą się w niej 3 magazynki, po prostu albo by się coś popruło, albo nie wiem, nie dałoby rady tam upchnąć 3 magazynków. Więc będzie robiła po prostu za kieszeń na jakieś drobne przedmioty. Myślę, że na 100% znajdzie się tam szybko ładowarka do kulek, gdyż ta ładownica w środku również jest wyposażona w takie gumowane przegródki, w których miały znaleźć się magazynki, więc może spokojnie służyć jako kieszeń na jakieś drobne przedmioty typu latarka, tak jak mówię, szybko ładowarka. Pod spodem tutaj znajduje się klapa, która przytrzymuje boczne pasy.
Sama klapa jest zabezpieczona pod spodem taką małą klapką z rzepem. Do klapki jest przyczepiony kawałek taśmy, żeby <clears throat> łatwiej można było ją odpiąć w momencie, kiedy jest założona na tors. Pozycję płyty, wysokość, na jakiej nosimy tą kamizelkę, można regulować za pomocą regulowanych płynnie naramienników. Tutaj po prostu z tyłu jest rzep, cały pas się składa na pół i regulujemy go sobie w bardzo, bardzo prosty sposób. Dodatkowo na bokach pasów znajdują się dodatkowe kawałki rzepa, gdyby, nie wiem, na przykład ktoś szczuplejszy nosił tę kamizelkę, albo kiedy ja wreszcie schudnę troszeczkę. Cały tył kamizelki bez większych fajerwerków. Całość pokryta pasami w standardzie MOLLE. Także tutaj nie ma za bardzo nic do opowiadania. Są w dwóch kolorach, dlatego że zwyczajnie zabrakło mi zielonej taśmy w międzyczasie, a miałem jeszcze czarną, więc to jest taki trochę miszmasz kolorowy. Teraz rzecz, z której jestem może najbardziej zadowolony i najbardziej dumny, jeżeli chodzi o tę kamizelkę. Moja poprzednia kamizelka, ten wielki ciras, tak jak wszyscy wiecie, a może niektórzy, którzy dopiero zaczynają mnie, był wyposażony w system QR, czyli Quick Release. Ciras oznacza Quick Combat Integrated Releasable Armor System, czyli szybko wyczepny system obronny. I ta kamizelka również jest wyposażona w system QR. I to jest właśnie kolejna rzecz, którą próbowałem wkomponować w tą kamizelkę, żeby to mieć, bo zwyczajnie wydaje mi się, że na pewno kiedyś mi się to przyda. To są takie rzeczy, które się przydają człowiekowi. I całość <clears throat> jest ukryta tutaj pod tylną klapą. Dodatkowo boczne pasy są wyposażone w takie dość duże kawałki gumy, które zapewniają płynniejszą regulację tej kamizelki użytkownikowi i bardzo ściśle przyciskają ją do ciała. Nie ma żadnych zbędnych ruchów tej kamizelki na boki. I tutaj znajduje się serce tego systemu QR. Pasy boczne są przyczepione do jednego z naramienników za pomocą stalowej linki. Dodatkowo jest jeszcze jeden punkt zaczepu tego systemu w tym miejscu, który zabezpiecza tą linkę tutaj, która wychodzi przez naramiennik, a dostęp do niego zapewnia taka klapka. I tu jest dodatkowy punkt montażu tego systemu. To, co starałem się osiągnąć Projektując również, wplatając ten system QR, to jest to, <clears throat> że kiedy aktywowałem ten system w swoim starym Cirasie, traciłem całą regulację tej kamizelki na wysokość, <clears throat> na obwód w pasie. Wszystko szło w diabły i musiałem liczyć na to, że albo zapamiętam, na którą dziurkę była zapleciona tam z tyłu ta kamizelka, albo trafię za pierwszym razem, albo będę robił to na chybił trafił. Tutaj starałem się robić to tak, żeby ta kamizelka po rozpięciu rozpadała się w taki sposób, żeby nie tracić tej regulacji. Dlatego z tyłu nie ma 50 tysięcy dziurek, tylko jest jeden rząd gumy, które zapewniają dodatkową regulację i sposób, w jaki ona się rozpada, zapewnia to, że ta regulacja pozostanie, dlatego że tam z tyłu jest tylko jedna opcja złożenia tego wszystkiego do kupy. Regulujemy sobie na wysokość za pomocą tego, na obwód za pomocą szerokości przodu kamizelki i dodatkowych rzepów i nie tracimy regulacji. Za chwilę Wam pokażę, jak to tutaj u mnie działa i w jaki sposób ta kamizelka się rozpada. Właściwie jeżeli chodzi o samą budowę i konstrukcję, to by było na tyle. Dlatego, że jest to niemiłosiernie prosta konstrukcja, dlatego że jedynym słowem, pod którym można zamknąć te trzy pojęcia, które wymieniłem wcześniej, czyli lekkość, funkcjonalność i mobilność, to jest prostota. Prostota to jest jedyne pojęcie, pod którym można zamknąć tamte trzy wcześniejsze pojęcia. I w zasadzie to by było na tyle, jeżeli chodzi o samą kamizelkę. Zaraz ją zarzucę na siebie i pokażę Wam, jak działa system QR. A teraz szybka demonstracja systemu QR. Tak, może krótki jeszcze obrót, jak to wszystko wygląda w koło. Leży bardzo dobrze, na idealnej wysokości. Płyta pokrywa właściwie wszystkie najważniejsze narządy. To w Airsoftie jest nieistotne, ale chodziło mi trochę o realizm, właściwie bardzo o realizm i myślę, że kamizelka mogłaby spokojnie konkurować, jeżeli chodzi o te czynniki, z prawdziwymi kamizelkami. Ok, tutaj pod prawym naramiennikiem mam karabinek, do którego przyczepiona jest stalowa linka od systemu QR i po prostu zwyczajnie ciągnę, ona wypada i kamizelka rozpada się na bok. Tak jak widzicie, rozleciał się naramiennik, odpadł, pasy zostały przyczepione do przodu kamizelki, a tak jak mówię, można je złożyć tylko i wyłącznie w jeden sposób, dlatego że mają jeden rząd otworów. Cała regulacja na wysokość kamizelki pozostaje niezmieniona. Rozleciała się Mimo <laughs> tego, że się rozleciała praktycznie całkowicie, to została w jednym kawałku. I mamy jeden kawałek, nie dwa, ewentualnie więcej do pozbierania. Jeden kawałek, który de facto możemy zarzucić sobie na ramię później, kiedy coś się stało, nie wiem, wpadniemy do wody, możemy sobie to wszystko zarzucić na ramię i w jednym kawałku dalej nieść ze sobą i mieć cały sprzęt, który był na tej kamizelce. Mam nadzieję, że Wam spodoba się ona tak samo jak wydaje mi się, że dobrze wyszła mnie. Jeżeli spodobał Wam się cały ten film, to jak zwykle zapraszam do komentarzy, do zadawania pytań. I tak jak zwykle dziękuję i pozdrawiam. A, jeszcze jedno. Do tej pory tego nie robiłem, umieszczałem tylko adnotację. Zapraszam Was na profil facebookowy, który założyłem. Staram się tam wrzucać głównie zdjęcia. Będę wrzucał przyszłych produkcji, tego czym się zajmuję, ewentualnie jakieś ciekawe linki do filmów, które znajdę na YouTube, jakichś artykułów, czy sklepów, czy czegokolwiek. A tymczasem, tak jak zwykle, dzięki i pozdrawiam.